Byłem świadomy i próbowałem jak najlepiej podejść do tego biegu, żeby poradzić sobie ze stresem, który mi towarzyszył. To normalne, zawsze sobie jednak staram to jakoś wytłumaczyć i tym razem się udało. Mój motocykl dobrze się sprawował ostatnio. Mocny trening, sporo godzin spędzonych na torze i to zaowocowało.
Cieszę się też, jechało mi się dzisiaj fajnie i ta jazda i ściganie sprawiała mi przyjemność. Od początku czułem jakby komfort i prędkość właśnie na tym torze, więc gdzieś minimalnie w ustawieniach zmienialiśmy tylko co bieg, praktycznie delikatnie malutki detal. A widzisz, Piotrek, taki miał być fajny wieczór, a przypomniałeś mi o tej taśmie, to aż mi łza w jednym oku się zakręciła.
Ja wiedziałem, że to będzie bardzo ciężki mecz. Jeszcze pamiętam tutaj po lewej stronie tutaj siedzącego Pawła, który jechał tu złoty kask i w ostatnim biegu zrobił po prostu taśmę. I ten kask przegrał. Zielona Góra, zielonogórski tor zawsze mu odpowiadał. Mają świetnych zawodników. No, jak widać w tym sezonie te mecze są tak nieprzewidywalne, drużyny są wyrównane, każdy z każdym może wygrać. No i fajnie, że możemy takie coś... Dla was fajnie, że możecie takie coś oglądać, dla nas trochę gorzej. Świetny mecz, gratulacje tutaj dla Pawła, dla ekipy toruńskiej za dobry mecz. Jedziemy, obie drużyny jadą dalej i będziemy walczyć w playoffach o to, żeby sezon jeszcze bardziej przedłużyć.